Wybrał Nowaka.
Dobry odbiór Bajicia.
Brawo, brawo Marko Bajić. To było ważne, świetne podanie Traore, Grzelczak.
Dobre zagranie, doskonałe.
Sytuacja sam na sam, pędzi Lacić, Grzelczak! 3-1, 75. minuta i może...
Ale zwróćmy uwagę, kto zagrywa.
Tak.
Mówiliśmy, że jest to piłkarz, który robi różnicę. Kiedy Traore?
Może stać Traore, ale kiedy rzeczywiście ma piłkę przy nodze, to wie, co z nią zrobić.
Tak. Doskonałe podanie, doskonałe podanie. Proszę zwrócić zresztą też wyjście Grzelczaka. Mówiliśmy o nim, że do tego momentu też wykonywał nieźle swoją pracę, chociaż oczywiście najważniejsze dla napastnika jest strzelanie bramek i myślę, że to może być taki przełomowy mecz dla tego piłkarza. Dość duża krytyka po tym, jak przyszedł z Widzewa, duże oczekiwania, nie za bardzo sobie z tym radził, ale dzisiaj naprawdę nieźle grał, naprawdę dobrą robotę wykonywał, tak i tak jak powiedziałeś, on zasłużył na tego gola, ale przede wszystkim chyba taką postacią tego spotkania będzie Traore, bo ta pierwsza bramka naprawdę w pierwszej połowie Bełchatów miał więcej z gry.
Zasłużył na tego gola. Traore, bez wątpienia.
Lechia była dobrze ustawiona w defensywie, ale miała problemy z wyprowadzaniem nawet groźnych konter, natomiast ta bramka dała do